Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Witam Was serdecznie na dzisiejszych zajęciach. Ja nazywam się Anna Sawicka, będę miała dzisiaj zastępstwo z Wami, tak? Dopiero się poznamy, ale mam nadzieję, że po pierwszych zajęciach będziecie chcieli mieć ze mną jeszcze więcej zajęć, tak? Mam nadzieję, że zainteresuję Was przedmiotem i naszym zawodem. Słuchajcie, na dzisiejszych lekcjach będziemy kontynuować temat wykorzystania w technologii gastronomicznej warzywa, jakim jest cebula. Dzisiaj będziemy brać pod uwagę cebulę czerwoną i przygotujemy coś nietypowego, mianowicie marmoladę z czerwonej cebuli. Z octem balsamicznym, z winem czerwonym. Smak będziemy sobie regulować miodem, solą, pieprzem, a cebula będzie przygotowana na maśle. I teraz tak, mamy cebulę. Przeprowadzamy obróbkę surowca, obróbkę wstępną. Może ktoś nam przypomni etapy obróbki wstępnej surowca? Najpierw mamy sortowanie, później mamy mycie, obieranie, płukanie i krojenie, tak?
Mycie, obieranie, płukanie.
Bardzo dobrze. Obieramy sobie cebulę. Cebulę możemy sobie pokroić na piórka lub na półokręgi. Tak, przygotowujemy surowiec. Taka marmolada z czerwonej cebuli ma szerokie wykorzystanie, a także jest łatwa do przygotowania, ponieważ surowiec dostępny jest przez cały rok. Jak myślicie, do czego można wykorzystać taką marmoladę z czerwonej cebuli? Czy można ją wykorzystać do mięs?
Tak.
Do pasztetów?
Tak.
A jaka jest wasza inicjatywa? Co jeszcze? Do czego można ją jeszcze wykorzystać? Pamiętacie, byliśmy w Grecji na takim szkoleniu, sporządzaliśmy potrawę, która się nazywa fawa. Tak? I tam, przypomnijcie sobie też, była czerwona marmolada z czerwonej cebuli. Mamy dwie cebulki, może jeszcze jedną sobie obierzemy, żeby było już tej naszej marmolady więcej. W międzyczasie, jak nam się będzie ogrzewała patelnia, na patelnię wrzucimy masło.
To w tym czasie pokroimy sobie naszą cebulę w półokręgi. Jeżeli cebula jest duża, to możemy te półokręgi jeszcze przeciąć, ale żeby ładnie estetycznie wyglądała, równie dobrze możemy je zachować w takiej formie. Cebulę można przechowywać w słoiku do tygodnia czasu, mieć ją w lodówce, marmoladę z cebuli i podawać do naszych dań. Jeszcze jedna.
Czy można białą cebulę do tego używać zamiast czerwonej?
Oczywiście, że można, ale ta czerwona będzie bardziej efektywnie wyglądała. Jak wiecie, cebula sama w sobie ma taki posmak słodyczy, a odpowiednio przygotowana, skarmelizowana, będzie nam służyła jako dodatek do różnych potraw, do pasztetów, tak jak mówiliście, do mięs, do serów, czy do dań wegetariańskich, takich jak fawa. Pamiętacie, z czego ta fawa była przygotowana?
Z soczewicy.
Czy z soczewicy, czy z cieciorki?
Z soczewicy.
Z soczewicy, tak? Także widzicie, te kuchnie się przenikają. Marmolada z czerwonej cebuli jest popularna też we Francji. Myślę, że coraz bardziej będzie popularna również w naszym kraju. Myślę, że masła nam wystarczy. Tak, ono nam się już zagrzewa. Wrzucamy cebulę. Te półokręgi trzeba od siebie porozdzielać, wtedy będzie większy kontakt cebuli z powierzchnią grzejną. W momencie, gdy cebula staje się taka półprzezroczysta, tak się tą nazwę określa, ten stan cebuli, możemy dodać ocet balsamiczny. Nie żałujemy tego octu, to wszystko nam odparuje w trakcie, zredukuje się. Dodajemy również wino czerwone.
Jakąkolwiek marmoladę sporządzamy, musimy pamiętać, że to jest dosyć długotrwała czynność. Mówi się, że nawet półtorej godziny może zajmować przygotowanie takiej marmolady z cebuli. Ale dzisiaj musimy tą czynność przyspieszyć, dlatego robimy mniejszą ilość. Na początku dodajemy niewielką ilość również przypraw, tak jak zobaczyliście, dodałam pieprz i sól. Później sobie możemy jeszcze podregulować smak i oczywiście dodamy miód, żeby podkreślić słodki smak cebuli. Ocet balsamiczny cały czas nam się redukuje, wino również, dlatego ogień nie powinien być zbyt mocny. Tak jak sama nazwa marmolada mówi, tak, musi ona mieć słodki smak.
A czy na Wigilię można użyć takiej marmolady jako dodatek do czegoś?
To znaczy oczywiście, jeżeli ktoś ma bardzo tradycyjną polską kuchnię i w czasie Wigilii stosuje tylko polskie tradycyjne potrawy, no ale to pewnie będzie się wzbraniał przed użyciem takiej marmolady do swoich potraw. Ale jeżeli ktoś jest otwarty na różnego rodzaju nowinki kulinarne, myślę, że jak najbardziej. Podgrzewamy aż do zagotowania, tak jak marmolada z owoców musi nam się zagotować, tak samo tutaj ta nasza marmolada z cebuli też nam się ma zagotować. Ogrzewamy. Teraz możemy sobie zmniejszyć płomień. Tak jak każda marmoladka na delikatnym płomyczku już po zagotowaniu dochodzi do właściwej konsystencji.
Marmolada z cebuli. Cebula jest takim warzywem, że ten kształt będzie nadal zachowany i nie utraci tej jednorodności swojej, tak jak w przypadku innych owoców. Oczywiście zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu w domu i do zobaczenia na następnych zajęciach. Tą naszą potrawę możemy sobie przechować w słoiczku lub podać w bulionówce albo na talerzyku.